To znikną w szarości brzegu.
Dziki płyną przez Wisłę.
Nie no, tam jest jasno, na tą plażę.
Cztery dziki. Dwa duże, dwa małe. A tu jest jeszcze gdzieś jeden. O tutaj został w tyle strasznie.
A ten mały?
Pewnie są dosyć biedne, nawet.
Płyną przez Wisłę. Kawał rzeki.
Jak szybko płyną te z przodu, nie?
Teraz no.
Gdzie one są? Tutaj.
Te z przodu są już bardzo blisko brzegu. A ten z tyłu jeden biedny.
Ale, ale były cztery z przodu, a teraz są znowu trzy.
Ale chyba nie płyną rozpaczliwie, bo gdyby płynęły rozpaczliwie, to by się rozdzieliły. Jak płyną cztery razem, to chyba dają radę.
Ale ten mały miał z daleka to.
Jeden został tutaj.
A skąd wiecie, że to dziki? Pomysł taki tylko?
Bo zmieniają się odległości między tymi czarnymi.
No tak, ale...
Nie, no, jak przybliżyłem cyfrowo, to było widać.
A, a przybliżę, że cyfrowo później tego, tego, to małe.
Dobra, a na razie kręcę film, żeby zobaczyć, jak to wy-, jak wyjdą na brzeg.
<coughs> Bo może to małe to jest drewno.
Już zaraz będą wychodzić.
O nie, to małe to nie jest drewno. To też jest dzik. Bo się
O, wyszły, wyszły na brzeg.
O, nogi ma! O!